Dzisiaj nagrywam filmik z Cisowa i chciałem odpowiedzieć na Wasze pytania, bo wielu z Was się pyta, ile kosztują w Polsce wakacje nad polskim morzem dla takiej rodziny dwa plus dwa lub dwa plus trzy, może też być dwa plus cztery. No i postanowiłem zrobić taką krótką relację i wyliczenie tych kosztów. To wielu też z Was się pyta, co robi Wiesiek aktualnie. Aktualnie, nie wiem, muszę zobaczyć, co on tam robi. I się cieszę, że śledzicie przygody Wieśka tutaj w Cisowie. Natomiast jeśli chodzi o te koszty, no to zaraz to sobie podsumujemy i Wam pokażę, jak może to wyglądać. I teraz chciałem Wam pokazać, jak wyglądają te koszty na moim subiektywnym przykładzie. Subiektywnym, choć będą te koszty po prostu realne. Realne, ale no tylko z tego jednego przypadku. To jest ośrodek Żółta Pomarańcza w Cisowie. No i tutaj za dwieście piętnaście złotych można sobie wynająć taki oto domek letniskowy dla dzieci. I jest to miejscowość nadmorska, choć do morza stąd jeszcze mamy jakieś sześć siedem minut drogi samochodem czy autobusikiem, którym wozimy. Natomiast co to odróżnia właśnie takie obiekty, które są oddalone od morza, do, od tych, które są zupełnie przy morzu, no że tu mamy przestrzeń, przestrzeń jakościową, bo przestrzeń po prostu to jest to, czego człowiek potrzebuje na, na urlopie, na wakacjach, żeby w ogóle mógł wypocząć. No tutaj po prostu mamy zrobione tak, że jest to prawie hektar działki, są tutaj drzewa, domki są do siebie daleko. Nie jest to tak jak w przypadku tych wszystkich zespołów domków przy morzu, że to są takie getta, małe getta domków, praktycznie jeden przy drugim, w dużym zgiełku, hałasie, połączone ze sobą. No i w związku z tym też cała ta infrastruktura też przymorska, no też na to oddziaływuje, czyli tam masa ludzi. Tutaj rodziny sobie mogą spokojnie, spokojnie spędzać ten czas. No i tak jak powiedziałem, koszt takiego domku to jest dwieście piętnaście złotych. Teraz zaraz sobie właśnie będziemy liczyli, jak to wygląda w przypadku rodziny czteroosobowej i jak to wygląda w przypadku rodziny dwa plus trzy. Następna sprawa to jest pogoda. Tak, oczywiście w Polsce nie ma jakiejś tam gwarancji pogody, tak jak nigdzie jej nie ma. Natomiast no, rzeczywistość jest taka, że tutaj już od kilku tygodni, kilku dobrych tygodni, a w tej chwili nawet To, to jeszcze nie jest zupełny środek sezonu, a już od kilku tygodni jest słonecznie, z jakimiś tam małymi epizodami deszczu, ale jest, pogoda jest piękna, słonecznie, a nawet łamane przez upalnie. Mamy też tak zrobione, że z domków można sobie patrzeć po prostu tutaj na ten plac zabaw, gdzie bawią się dzieci, zupełnie bez obawy o ich bezpieczeństwo i mieć je cały czas na widoku, no czego nie ma po prostu w przypadku tych tak zwanych get domków, gdzie są bardzo wysokie ceny, bo ceny są ponad czterysta złotych, pięćset złotych za domek. No i właściwie nic więcej wtedy to, to jeszcze nie oferuje, a tak jedynie przestrzeń pozwala, pozwala wypocząć. A taki domek przykładowy to powiedzmy wygląda tak. Ja nie będę wchodzić do środka, dlatego że wszystkie domki, które mamy, są już wynajęte i są wynajęte też praktycznie do końca sezonu. Składa się z sypialni, kuchni. To jest wszystko wyposażone w ten sposób, że można sobie samemu, samemu tutaj przyrządzać posiłki. No i teraz mamy sprawę domku i teraz kwestia posiłków. No jeśli chodzi o posiłki, to możemy je wydawać tutaj pod taką wiatą lub, lub w naszej stołówce. I teraz co do kosztów. Naprawdę obfity posiłek, taki, że powiedzmy tutaj opinia jest turystów, jeżeli u nas jedzą, to powiedzmy, mówią, że naprawdę był to bardzo obfity obiad. To się składa z dwóch dań. Teraz akurat nie mogę zaprezentować, bo w tej chwili już dawno po obiedzie. Składa się z dwóch dań, zupy, na ogół jest do wyboru są dwie zupy, no i dwa, trzy dania główne do wyboru oraz kompot. No to, to jest koszt dwadzieścia pięć złotych za osobę. Stąd one są właśnie wydawane. No i tak sobie można po prostu tutaj spędzić ten czas z rodziną. I to też wszystko, tak jak powiedziałem, jest to subiektywna opinia i subiektywne koszty, aczkolwiek koszty realne. No i o ile nie jest to rodzina, która no, w jakimś chaosie, gdzie, gdzie każdy musi koniecznie zjeść coś innego i tam biegają, od, muszą biegać od baru do baru. Jeżeli jest to rodzina, która potrafi usiąść ze sobą i ceni ten czas ze sobą, no i potrafią zjeść razem posiłek mniej więcej po-, podobny, czy tam taki sam, no to tutaj jest idealne miejsce, no i te koszty wtedy nie są jakieś, jakieś duże, tak jak widzimy to w takim mainstreamie, na tych tak zwanych paragonach grozy. No ale to tak jak powiedziano, właśnie przy zało-, pewnych założeniach to wszystko jest, te koszty, bo, bo rzeczywiście, jeżeli są rodziny, które po prostu no, nie mają takiej spójności, nie, nie, nie potrafią, nie cenią tego czasu razem i nie potrafią zjeść razem posiłku, no to rzeczywiście dla nich to no, nie jest alternatywa po prostu.
Także tak to wygląda, jeśli chodzi o koszty wyżywienia. I teraz, jeżeli jest rodzina dwa plus dwa, no to spokojnie się naje. Jeżeli jest rodzina dwa plus trzy, no to, no to też się spokojnie naje nawet czteroma obiadami, dlatego że takie rodziny zazwyczaj to trzecie dziecko jest, jest mniejsze. Tak to wygląda. Teraz kwestia dojazdu do plaży. To jest Lexus, a to jest Melexus, którym wozimy ludzi do plaży i to jest trzy razy dziennie. Nie wywołuje to żadnych kosztów, jest to po prostu w ramach pobytu. Jakieś dodatkowe wycieczki oczywiście są płatne, natomiast zobaczcie, jak u nas się ludzie rano świetnie bawią. A teraz opowiem jeszcze o pozostałych kosztach, które mogą być tutaj związane z pobytem nad morzem. Wy sobie patrzcie na wyliczenia, a ja wam pokażę, jak wygląda droga na plażę.
I bociany.
I bociany. Zobaczcie, to są takie rodziny bocianie, które tam sobie chodzą, szukają pożywienia, spędzają razem czas. Nigdzie im się nie spieszy tym bocianom. No i zobaczcie, jak to jest pięknie.
I wiatraki kręcą.
Kot sobie w cieniu leży. No i teraz jesteśmy nad morzem. To jest nasz pierwszy kurs z turystami. Ludzie się dopiero na plażę schodzą. Tam jest plaża. No i tutaj oczywiście są różnego rodzaju bary przy plaży. No i tutaj ceny są troszeczkę zawyżone lub bardzo zawyżone. Natomiast no, dzięki tej stołówce nie trzeba z tego korzystać. My też zawozimy potem na obiad, odwozimy na obiad z plaży. Co jeszcze jest w tym niekorzystnego w takim po prostu jedzeniu w przygodnych miejscach przy plaży? To jest taki aspekt ekologiczny. Po prostu to powoduje mnóstwo śmieci. Wyobraźcie sobie, że jeśli po prostu do nas przyjadą turyści, ktoś zamówi pizzę i drugi hamburgery, trzeci hot dogi, czwarty coś tam, to to jest natychmiast są dwa, trzy śmietniki pełne różnego rodzaju plastikowych opakowań. Ci ludzie jedzą to w tym, na tych tackach papierowych, w plastiku jakimś. No, po prostu jest to niekorzystne. Niekorzystne z punktu widzenia też ekologicznego, już nie mówiąc o ekonomii, jakimś takim ładzie wspólnym w spożywaniu posiłków, w takim po prostu chaosie, jak jest też, jest mnóstwo ludzi, każdy gdzieś tam wykrzykuje, ktoś na kogoś czeka. No ma to może jakiś, jakiś, jakiś urok dla niektórych ludzi, ale tak jak jeżeli jest po prostu rodzina, to może trzeba by się było zastanowić nad jakimś wspólnym zjedzaniem posiłków.
No i tu mamy ceny w lodziarni, przy plaży. Duży lód, nie wiem, siedem złotych, mały pięć złotych. Nie jest jakoś wygórowana cena, co? Nie? Nie. Jakoś, nie, jakoś tam nie odbiega dużo od takich cen po prostu w mieście. A jest to tutaj praktycznie zupełnie przy plaży i ceny są jeszcze relatywnie niskie, a poza tym jeszcze nasi klienci yy, i nasze rodziny mają tutaj zniżki, także to w ogóle nie będziemy brali tego w tym naszym wyliczeniu yy, pod uwagę. No jestem na plaży, żeby zrobić takie króciutkie podsumowanie. Temperatura powietrza dzisiaj to dwadzieścia pięć stopni. W nocy ma być troszeczkę chłodniej. No ale z kolei w dzień, bo dzisiaj mamy teraz ranek, ma być około trzydziestu stopni, stan morza zero przecinek jeden, czyli prawie żaden. A tu mamy właśnie przykład, jak szkodliwe jest konsumpcja posiłków w takich przygodnych barach. Zobaczcie, to są tego typu ilości śmieci, które turyści zostawiają na plaży. Tu mam praktycznie pełne kosze, pojemniki po różnego rodzaju fast foodzie, jedzeniu plastikowe, styropianowe. Jest to po prostu nie tylko niekorzystne z punktu widzenia ekonomicznego, no ale też właśnie może bardziej ze względu na ochronę środowiska. I potem już te paragony grozy nie są może jakoś przerażające. Przerażające jest to, co te, że to jest tyle po prostu opakowań i tyle śmieci to produkuje. Nie uwzględniłem jeszcze w tym wszystkim wydatków na przykład na śniadania, ewentualnej opłaty klimatycznej. Nie uwzględniłem, dlatego że realnie takiej u nas opłaty nie ma. A druga sprawa, że śniadania no i tak byśmy musieli gdzieś konsumować, gdzieś spożywać. I no i oczywiście y, koszty tutaj zakupu wszystkich, y, wszystkich tych dań do śniadania no nie różnią się od y, ceny w pozostałych miejscach w Polsce, czyli ceny marke-, w marketach, ceny różnego rodzaju w mniejszych sklepach no są podobne, a więc no nie uwzględniałem ich w tym wyliczeniu, bo po prostu byśmy musieli takie ponieść, będąc, yy, będąc na miejscu. I naprawdę można sobie zobaczyć, że za, za niewielkie pieniądze rzędu tam sześćset, siedemset, może nawet pięćset złotych rodzina może spędzić pięknie czas na wspaniałych plażach, pięknie wypocząć.
I nie jest tak, jak właśnie nas informują media, że jest to jakoś zarezerwowane dla jakichś elitarnych grup. Naprawdę każdy Polak dzisiaj może skorzystać sobie nawet dwa razy do roku, jechać na jakiś taki urlop nad polskim morzem, który jest naprawdę przecudowne, przepiękne. Zobaczymy, właśnie widzimy, że dopiero ludzie się na plażę schodzą. Idąc w tamtym kierunku y, mamy też naprawdę błogi spokój. My też tam autobusikiem wozimy, to nic nie kosztuje na, dla naszych turystów. A więc zapraszamy. Mam nadzieję, że tutaj pokazałem te realne koszty. I że dzisiaj już nikt nie będzie nam mówił, że wakacje w Polsce są dla Polaka zbyt drogie. Zapraszam do Cisowa.